Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z Filii trzynaście Miejskiej Biblioteki Publicznej. Chciałam Wam dzisiaj zaprezentować pięć tytułów książek w ramach akcji Szybka Piątka. Pierwsza książka to reportaż Colina Thubrona po Syberii. Colin Thubron, jeden z najbardziej znanych i utytułowanych brytyjskich pisarzy podróżników, zabierze Was w podróż na Syberię. Kraina ta, w mistrzowski sposób opisana przez autora, okazuje się kwintesencją Rosji. Autor pokazuje fascynujące miejsca, bardziej i mniej znane. Podróż swoją rozpoczyna w Jekaterynburgu, wspominając egzekucję carskiej rodziny. Potem odwiedza między innymi Workutę, gdzie uczestniczy w, prawos- w prawosławnym nabożeństwie upamiętniającym ofiary łagrów. Odwiedza również jezioro Bajkał, syberyjski klasztor buddyjski i w końcu Kołymę. W książce Po Syberii reportaż zamienia się w najprawdziwszą, fascynującą literaturę. Kolejna książka to coś dla miłośników kotów. W tym poradniku autor pokazuje, w jaki sposób zrozumieć kocie zachowanie i uczynić kota zdrowym i szczęśliwym. Książka Kocie Mojo, czyli jak być opiekunem szczęśliwego kota. Określenie mojo to pewność siebie, którą przejawia kot, kiedy czuje się swobodnie i może zachowywać się w zgodzie ze swoimi instynktami. Kiedy tej pewności siebie brak, wtedy pojawiają się problemy. Ta książka to fascynująca podróż do kociego świata, a także skarbnica wiedzy na temat opieki nad mruczkami. Znajdziecie w niej takie tematy jak pielęgnacja, żywienie, zabawa czy bezstresowe wizyty u weterynarza. Jest to pozycja obowiązkowa dla każdego odpowiedzialnego opiekuna kota. Kolejna książka to powieść błyskotliwa, mroczna, porywająca z elementami fantasy. Drzewo kłamstw Frances Hardinge. Kiedy ojciec głównej bohaterki ginie w tajemniczych okolicznościach, dziewczyna postanawia dojść do prawdy. Szukając śladów, wskazówek, przeszukuje rzeczy ojca i odkrywa dziwne drzewo.
Drzewo to żywi się kłamstwami i owocuje, ujawniając skrywane sekrety. Jest to powieść niezwykła, pełna cudów i zaskakuje nieoczekiwanymi pomysłami. Kolejna pozycja poświęcona jest postaci historycznej. Maria Fiodorowna, pamiętnik carycy Gortnera. Maria Fiodorowna, matka ostatniego cara Rosji, powszechnie szanowana, światła władczyni, była świadkiem wydarzeń, które zmieniły bieg historii. Jest to barwna i porywająca opowieść o imperium, które drży w posadach. Portret arystokracji, pałacowych intryg, ale też opis kraju pogrążonego w krwawej bratobójczej walce. Jest to historia widziana oczami kobiety, która pokochała Rosję i musiała bezradnie patrzeć na tragiczny koniec Starego Świata. I coś dla najmłodszych czytelników. Wybryki papryki i inne historie o warzywach Anny Fitzner-Ogonowskiej. Jest to pięknie ilustrowana książka, w której znajdziecie rozbrykane historie o warzywach. Dowiecie się między innymi, w kim podkochują się rzodkiewki, o czym marzy brokuł, albo ile ziarenek groszku mieści się w jednym strączku. Książka, dzięki której dzieci polubią warzywa, łączy zabawę z nauką, budzi dziecięcą ciekawość i na pewno uprzyjemni wspólne chwile dzieci z rodzicami. Zapraszam do biblioteki. Do widzenia.